Witam serdecznie, Szachowa Polsko. Z tej strony rzecz jasna SzparuMen. Tak jak widzicie za mną promienie słoneczne wręcz wlewają się do mojego pokoju, także posiadając tak dużą dawkę energii stwierdziłem, że nie mogę jej zmarnować i nagram dla was kolejny odcinek z naszej ulubionej, można powiedzieć, serii na moim kanale, czyli merytoryczne szachy piętnaście minut plus dziesięć sekund. Wiem, że ta seria posiada rzeszę zwolenników, także nie przedłużając, ja już losuję rywala i widzimy się, gdy mi go skojarzy. Chytrz. W trakcie, gdy szukam mi przeciwnika, chciałem poinformować was, moi drodzy, że dzisiaj od piętnastej trzydzieści na kanale Chess kropka com Polska komentuję wspólnie z Dawidem Czerwem poczynania Jana Krzysztofa Dudy, także jeżeli macie chwilkę czasu, zerknijcie, wpadnijcie, napiszcie siemanko, jestem od Szparumena, zostawcie łapkę w górę. Okej, mamy więc przeciwnika, jest nim Chandra Gupta Maurya dwa tysiące dwadzieścia dwa z Butanu. Ja sobie na moment tylko zerknę, czy ten kolega, okej, dołączył już ponad rok temu, także myślę, że śmiało możemy zaufać temu przeciwnikowi. Także lecimy E cztery, trzymajcie kciuki, moi drodzy, ja życzę sobie i wam miłego widowiska. Mam nadzieję, że na końcu będziemy mogli dopisać sobie kolejne zwycięstwo do naszej serii, a ja już się biorę za to, co potrafię robić najlepiej, czyli grać w szachy i przy okazji to komentować. Nastąpiło z mojej strony E cztery, ja tutaj narzucam tempo bardzo wysokie, agresywne, przechodzimy do agresywnych struktur i rywal również to e, ma podobne zamiary co do mnie w tej partii, e, ponieważ gra D pięć, czyli obronę skandynawską. Obrona skandynawska, która no nie jest e, wcale takim złym pomysłem, jak mi się kiedyś za dzieciaka wydawało. Oczywiście ja tego pionka wezmę i teraz pytanie, czy rywal mi go odbije hetmanem, czy może wstrzyma się chwilowo, wprowadzając skoczka. Okej, ruchem skoczek F sześć przechodzimy do wariantu nowoczesnego w obronie skandynawskiej i muszę przyznać, że ten wariant posiada rzeszę zwolenników. Jedną z takich osób, którą mogę śmiało tutaj przywołać, jest arcymistrz Zbigniew Pakleza, z którym miałem okazję tego typu systemy grać już niejednokrotnie w naszych partiach, czy to w internecie, czy nawet na żywo. Także skoro arcymistrzowie na te warianty się decydują, to jak najbardziej wy, widzowie, również możecie z nich skorzystać. I dodam od siebie jedynie, że przeciwko E cztery jest to broń, która pozwala na bardzo szybkie przejęcie inicjatywy i jeżeli białe nie wiedzą, jak grać, to naprawdę czarnymi można osiągnąć po debiucie bardzo korzystną pozycję. Dobrze, moi drodzy, także co się dzieje w tej sytuacji? Rywal oczywiście chciałby tego skoczka, przepraszam, chciałby tego pionka zbić skoczkiem e, i my możemy mu w tym e, przeszkodzić, grając posunięcie C cztery. Tylko tak naprawdę to jest coś, co rywal chce właśnie, abyśmy zagrali, bo w momencie, gdy zagram C cztery, rywal zagra C sześć. No i wydaje się, że ja tego pionka mogę zbić i faktycznie mam pionka więcej, tylko problem jest taki, że wtedy rywal wchodzi skoczkiem na C sześć, za moment zagra E pięć i okaże się, że ma dwie lekkie figury przygotowane już do ataku w centrum, podczas gdy wszystkie moje figury stoją na pierwszej linii, dlatego tego oczywiście nie chcę dopuścić.
Ruchem, który mi się bardzo podoba w tej pozycji, jest szach na B pięć. Dlaczego? Ponieważ spójrzcie, że tutaj hetman znacząco e, pomaga w odbiciu pionka na D pięć. I teraz właśnie wymuszam na rywalu, aby zakrył tę linię D którąś z figur. Posunięcie skoczek B D siedem jest rzadziej stosowane w tej sytuacji. Co ciekawe, na razie póki co tak samo, tak samo lecimy jak partia Miłosza Szpara, czyli moja, z Tomkiem Jaskółką na Blicu w Mistrzostwach Czeską-Polska w Lublinie. I tam w partii zagrałem D cztery, gdzie osiągnąłem bardzo szybko wygraną pozycję, także mam nadzieję, że uda nam się również podobny scenariusz zrealizować w tej partii. Możecie się zastanowić, dlaczego C cztery nie zagrałem w tym momencie, ponieważ teraz już C sześć nie byłoby możliwe, ponieważ teraz bym dwa razy zbił na C sześć, to prawda, zgadzam się, ale jeżeli zagrałbym C cztery, to rywal chciałby zagrać A sześć i jeżeli ja podtrzymuję związanie odchodząc gońcem na A cztery, to problem jest taki, że rywal ma ruch B pięć. I prawda jest taka, że białe tam stoją nadal bardzo dobrze, ale po prostu wchodzimy w komplikacje, które są na rękę czarnych, bo to czarne właśnie tutaj widzimy ewidentnie, że chcą tę sytuację na szachownicy bardzo mocno podkręcać. Dlatego to, co ja robię, to spójrzcie, że rozwijam figury, zajmuję centrum, wprowadzam kolejną figurę do gry, mam już tutaj wszystko e, tak naprawdę w swoich rękach, aby zrobić roszadę. I oczywiście do tego będę dążył. Ze strony przeciwnika A sześć wydaje mi się, że tym gońcem lepiej będzie odejść jednak na E dwa niż na A cztery, ponieważ po pierwsze to związanie nie jest dla mnie jakieś nie wiadomo jak niesamowite, a po drugie to... A po drugie to ruch B pięć za moment nastąpi i nie chcę, żeby to, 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 to rywal dostał stępem, prawda? Także, także ja tym gońcem odejdę na spokojnie na E dwa. Ten goniec tutaj jest jak najbardziej bezpieczny. Idea tego ruchu polega na, na tym, aby za moment uderzyć w centrum ruch, ruchem C cztery. Dzięki temu... Okej, póki co gram tak samo jak gramy tak samo jak grałem z Tomkiem Jaskółką, bo tam również Tomek zagrał posunięcie B pięć, które mi osobiście wydaje się troszkę niedokładne, bo co prawda, co prawda rywal faktycznie ten ruch C cztery w jakiś sposób mi, no nie pozwala mi tego zagrać, ale... Ale uważam, że rywal nie jest gotowy na tego typu sytuację, ponieważ jego całe skrzydło królewskie tak naprawdę śpi. Eee, dlatego w tej sytuacji pytanie, czy chciałbym zacząć od zrobienia roszady, czy automatycznie atakować punkt B pięć grając A cztery. Problem jest taki, że jak zagram roszada, to rywal może zagrać wtedy skoczek B sześć i mi troszkę przeszkodzić w ruchu A cztery, dlatego ja zacznę od A cztery i jak rywal zagra B cztery, to wtedy zrobię roszadę, ponieważ już wtedy skoczek B sześć nie ma aż tak dużego sensu, gdyż mogę pchnąć A pięć i Tak naprawdę za moment osiągnę bardzo dobrą pozycję, także teraz zabezpieczam króla, tak aby za moment otworzenie centrum nie mogło być przez przeciwnika wykorzystane, ponieważ kiedy otwieramy sytuację w centrum, szczególnie pionkami, dobrze mieć najpierw schowanego króla, ponieważ często wydaje nam się, że możemy zacząć od takiego ruchu jak C cztery, co mi się wydaje również być ok, ale w przyszłości możemy jakiejś komplikacji nie doliczyć, albo po prostu możemy coś podstawić z uwagi na fakt, że ten król nadal stoi w centrum i jest podatny na jakieś wtrącone ruchy. Kiedy stoi na G jeden, zobaczcie, że rywal totalnie nie ma jak się do niego dobrać, a groźba C cztery nadal jest podtrzymana. Jeżeli tylko rywal mi na to pozwoli, to ja właśnie skorzystam z posunięcia C cztery, tak aby tego dobrze ustawionego skoczka z centrum przegonić, czy to na pole B sześć, czy to na pole F sześć, a jeżeli rywal tego nie będzie chciał zrobić, to musi zbić na C trzy w przelocie, en passant tak zwane, gdzie ja odbiję również pionkiem, tak aby za moment kolejnego już pionka na tym polu C cztery zobaczyć. Także mamy dziewiąte posunięcie, póki co wszystko idzie zgodnie z planem. B C, B C. Mam wrażenie, że dosłownie ta partia toczy się tak, jak miało to miejsce w partii z Tomaszem Jaskółką. Nie wiem, czy tutaj to jest y, fejkowe konto Tomka Jaskółki, czy, y, czy, czy co, ale muszę przyznać, że, że jestem, jestem pod wrażeniem, jestem pod wrażeniem. Ok, goniec na E siedem. Goniec na E siedem, ja oczywiście realizuję swój plan związany z ruchem C cztery. Po ruchu skoczek F sześć wprowadzam skoczka na C trzy. I za moment będę chciał wprowadzić kolejne lekkie figury do gry. Może za moment będę chciał zagrać posunięcie D pięć, tak aby jeszcze bardziej otworzyć sytuację w centrum. Ok, skoczek F sześć. Sto- solidnie rywal stoi, ale trzeba przyznać, że moje pionki gwarantują mi więcej przestrzeni, a strona, która posiada tej przestrzeni więcej, ma więcej możliwości do zajmowania korzystniejszych pól swoimi figurami, przez co wydaje mi się, że obiektywnie białe w tej pozycji powinny stać dużo lepiej. I tutaj prawdopodobnie pierwszy moment, gdzie, gdzie rywal zagrał inaczej niż Tomek, ponieważ Tomek w swojej partii zagrał gońcem na B siedem, ja na to zagrałem wieża B jeden i tam za moment doszło do bardzo ciekawej taktyki. Natomiast rywal zaczął od roszady i wydaje mi się, że jest to nieco dokładniejsza kolejność, ponieważ teraz jeżeli zagram wieża B jeden, to nie zdziwię się, jeżeli rywal postawi swoją wieżę również na B osiem, ponieważ rywal ma nieco mniej przestrzeni, a skoro tej przestrzeni posiada nieco mniej, no to jego, w jego gest, w jego, w jego tak naprawdę... Kurczę, zapom- wy, wyleciało mi słowo z głowy, możecie mi przypomnieć, jak to się mówi. W, nie w jego geście, ale, ale jego tak naprawdę zadaniem jest, jest wymiana, wymiana figur, prawda? Bo ma tej przestrzeni po prostu mniej, mniej pól dla swoich bierek. Także co ja będę chciał w tej pozycji zrobić? To jest dobre pytanie.
Okej, no widzę, że tego czarnopolowego gońca jeszcze chciałbym wprowadzić. Fajnie byłoby go wrzucić na F cztery, tylko problem jest taki, że dostanę goniec D sześć w tej pozycji. Ja co prawda mogę wtedy wjechać skoczkiem na E pięć, co ma bardzo dużo sensu, bo grożę wejściem skoczka na C sześć, grożę wejściem na F trzy gońca. A nie chcę tego robić od razu ruchem skoczek E pięć, bo tutaj mi rywal zbije i zagra skoczek D siedem, gdzie będę miał słabego pionka E pięć. Okej, goniec F cztery wydaje się być naprawdę rozsądnym zagraniem. Tak jak mówię, po goniec D sześć moim planem jest skoczek E pięć. Jeżeli rywal goniec D sześć nie zagra, to ja po prostu się cieszę z tego, że mam gońca ustawionego na aktywnym polu. Po skoczek H pięć jest taki ruch. Zejdę gońcem na E trzy, twierdząc, że mój goniec na E trzy stoi lepiej niż rywala skoczek na H pięć. I prędzej czy później ten skoczek będzie musiał wrócić na F sześć, a ja tym gońcem już na E trzy będę mógł zostać, bo jest to nadal lepiej ustawiona figura niż na polu C jeden. Wtedy zagram H trzy, żeby nie dało, nie dawać rywalowi żadnego skoczek G cztery. I będę realizował dalsze założenia debiutowe, którymi jest, którymi są tak naprawdę e, dokończenie rozwoju, uderzenie w centrum, zajęcie jak największej ilości centralnych pól przez swoje figury, no i docelowo stworzenie konkretnych zagrożeń. Bo wydaje mi się, że przykładowo pole C sześć w tej pozycji jest polem, na którym chętnie bym widział swojego skoczka. Zresztą spójrzcie widzowie, jeżeli ten skoczek by tu stanął, tak naprawdę sparaliżowałbym całą pozycję przeciwnika. Dlatego spodziewam się, że za moment nastąpi goniec B siedem, tak aby rywal też zakończył rozwój lekkich figur, po czym ja wtedy zagram wieża B jeden, spodziewając się ruchu wieża B osiem i wtedy możliwe, że zagram C pięć, tak jak to miało miejsce w partii z Tomkiem Jaskółką, z groźbą bicia na B siedem i po wieża bije B siedem, C sześć z widełkami na dwie figury i to może mi realnie zagwarantować wygraną pozycję. C pięć to jest też taki ruch, który warto tutaj omówić, ponieważ rywal chciałby oczywiście tę swoją słabość potencjalną wymienić za mojego silnego pionka D cztery, ale problem tkwi w szczegółach, a mianowicie, że po ruchu C pięć ja już mam możliwość zagrania posunięcia D pięć i co więcej, tego pionka na C siedem już nie ma. Postarajmy, so, postarajmy się to sobie zwizualizować i grożę posunięciem D sześć, tak aby teraz tego gońca złapać w sidła. No a bez figury oczywiście rywal będzie miał pozycję przegraną. Także widzimy, że rywal po raz pierwszy e, takie grubsze zastanowienie w tej pozycji posiada i słusznie, słusznie, bo naprawdę jeżeli zagra dwa trzy ruchy niedokładne, to będziemy mogli śmiało powiedzieć, że moja pozycja jest po prostu niemalże wygrana. E, Okej, goniec D sześć, zgodnie z tym, co przypuszczałem i teraz podoba mi się skoczek E pięć. Dlaczego? Bo w poprzednim wariancie wytłumaczyłem, że jeżeli rywal zbije skoczkiem od razu na E pięć, to po biciu pionka rywal mógł odejść drugim skoczkiem na D siedem z atakiem na punkt E pięć. W tym przypadku, jeżeli chciałby zrobić to samo, to już te zadanie nie jest takie proste, ponieważ są widełki. A skoro są widełki, no to rywal straci figurę. Dlatego po ruchu skoczek E pięć, jeżeli rywal chce czymś zbić na E pięć, to będzie to goniec.
Ale z drugiej strony, jeżeli zbije gońcem, to po D E rywal nie ma pola D siedem dla swojego drugiego skoczka. I właśnie to jest problem w braku przestrzeni. Tutaj słuchałem e, trenera Praggnanandhy, Ramesha, który mówił, że problemem nie jest sam fakt, że mamy mniej przestrzeni, tylko problemem jest fakt, że mamy zbyt dużą ilość figur, które chcą stanąć na tych samych polach. Prawda? To jest bardzo ciekawa, to jest bardzo ciekawa e, tak naprawdę mm, sugestia, bardzo ciekawy tok rozumowania i muszę przyznać, że troszkę mi to otworzyło oczy i pomogło zrozumieć lepiej, e, jak wykorzystać przewagę w przestrzeni i w jaki sposób zneutralizować stratę właśnie w tej przestrzeni. Także e, życzę sobie i wam, żebyśmy dzielili się tego typu złotymi myślami innych szanowanych trenerów i je realizowali. E, C pięć. C pięć mi się bardzo nie podoba. C pięć mi się, moi drodzy, bardzo nie podoba z tego, z tego powodu, że goniec na polu D sześć jest w tym momencie figurą niebronioną. A moi drodzy, mm, arcymistrzowie nie podstawiają swoich figur właśnie dlatego, że ich wszystkie figury są idealnie w harmonii połączone ze sobą, czy to pionkami, czy to innymi figurami. I w tej sytuacji nie wiem, czy wy dostrzegacie już tutaj, w jaki sposób możemy pokarać przeciwnika, ale mi jeden pomysł przychodzi do głowy, ponieważ zauważmy, goniec na F cztery stoi na tej samej przekątnej z gońcem. I teraz pytanie do was, gdzie odejść skoczkiem, tak aby nie zagroziło nam bicie na F cztery. To jest coś, co musimy rozstrzygnąć. Ja zauważam w tym momencie dwa pola. Pole C sześć i pole F siedem, gdzie faktycznie jeżeli rywal zbiłby gońca, to my zbijemy na D osiem. To się nazywa stworzenie większej groźby niż, niż ta, którą, którą grozi nam rywal. Eee, właśnie z tego powodu, że hetman jest wie-, wart więcej niż nasz goniec. I teraz trzeba właśnie zadecydować, czy pole C sześć, czy pole F siedem. Jeżeli zagramy skoczkiem na C sześć, to rywal posiada jedno pole, z którego może bronić tego gońca. I to trzeba zauważyć, że jest to pole C siedem, skąd dodatkowo będzie atakował naszego wtedy niebronionego skoczka, co sprawia, że może on mieć tutaj lekkie kłopoty. Spójrzmy na drugie pole, z którego będzie atakował hetmana, czyli pole F siedem. Jeżeli zbiję skoczkiem na F siedem i rywal tego skoczka zbije, to ja zbiję niebronioną figurę, wychodzę na, na tym korzystnie, bo zdobywam jeszcze przy okazji pionka F siedem. A jeżeli rywal idzie hetmanem na C siedem, żeby tego gońca pobronić, to okazuje się, że ten skoczek dodatkowo nakłada presję na tego gońca, dzięki czemu rywal nie może sobie na to pozwolić, bo straci dodatkowo e, kolejne figury. Także w tej pozycji zakładam, że rywal zmuszony jest do odbicia wieżą na F siedem, po czym bije gońca na D sześć i posiadam zdrowego pionka więcej, zachowując parę gońców w otwartej pozycji, za moment, za moment postawię gońca na F trzy, aby jeszcze bardziej tutaj podkreślić hegemonię pary gońców, zmuszając wieżę do pójścia na siódmą linię, na której będzie się czuła fatalnie, ponieważ spójrzcie, że wtedy nie ma żadnej wieży na ósmej linii, dzięki czemu za moment będę mógł wejść tam swoją wieżą, jeżeli tylko ten skoczek z D siedem się ruszy. A to zapowiada gigantyczne problemy po stronie przeciwnika. Hetman B sześć, ciekawa próba, muszę przyznać, gdyż Gdyż tym sposobem rywal stara się zaatakować mojego gońca, co ma oczywiście sporo sensu, bo ten goniec jest tutaj rewelacyjnie ustawiony. Jest to figura najdalej wysunięta na stronę rywala, także rywalowi najłatwiej zaatakować figury, które stoją blisko, blisko większości jego figur. No i teraz mamy właśnie, no właśnie, pytanie do was widzowie, jakie mamy w tej, w tej sytuacji możliwości? No bo pierwsze co przychodzi do głowy to gdzieś tam ucieczka gońcem, żeby go nie stracić, ale tutaj warto zauważyć, że mamy jeszcze na linii D hetmana. I pytanie, jak teraz możemy, jakim ruchem możemy sprawić, żeby ten hetman bronił gońca? No a okazuje się, że po prostu możemy zbić na C pięć. Dodatkowo pozbywamy się pionka C pięć, przez co rywal nie grozi nam zbiciem na D cztery. Hetman idealnie broni gońca. Skoczek stoi na C pięć i teraz właśnie pytanie, czy to hetman atakuje gońca, czy to goniec atakuje skoczka? Która groźba jest bardziej e, tak naprawdę groźna? Bo mi się wydaje, że teraz to rywalowi może być dość ciężko tego skoczka bronić, ponieważ ja posiadam dwa posunięcia. Przykładowo wieża B jeden, żeby tego hetmana z linii B zrzucić. Drugim ruchem, który mi się bardzo podoba, jest A pięć, tak aby też zapytać tego hetmana, dokąd odejdzie. No i tak naprawdę wszystkie te możliwości są mniej lub bardziej konkretne. Tym bardziej hetman D cztery jest jeszcze ruchem, który wiąże hetmana ze skoczkiem, także naprawdę tych możliwości w tym momencie mam od groma, a warto dodać, że jeszcze jest tutaj posunięcie goniec F trzy, żeby właśnie, tak jak wspomniałem wam wcześniej, związać jeszcze przekątną H jeden A osiem, atakując wieżę. Nie za bardzo widzę, jak rywal ma się z tego wszystkiego rozplątać, także zacznę od posunięcia Zacznę od posunięcia wieża B jeden, wygląda to bardzo naturalnie. Moim zadaniem jest wprowadzenie kolejnej figury do gry. Po hetman C sześć lub hetman A siedem zagram goniec F trzy. Wydaje mi się, że rywal odejdzie na A siedem, bo gdy odejdzie na C sześć, to podchodzi jeszcze mocniej pod związania. O kurczę, tego ruchu nie widziałem. Tego ruchu nie widziałem, moi drodzy, tak wam powiem szczerze. I na pewno nie jest to dobra informacja, że tego ruchu nie widziałem, ale już dostrzegam pewną korzyść, bo idąc hetmanem na A pięć, wydaje mi się, że nadal posiadam możliwość zagrania ruchu goniec F trzy, bo na dobrą sprawę, tak jak sobie popatrzymy, to po hetman bije C trzy ja mogę zawsze zbić gońcem na C pięć i tak naprawdę w tym momencie to niewiele mi grozi. No bo wymiana trzy za trzy, w porządku, mam pionka więcej, możemy wymie-, wymieniać. Ale ja oczywiście nie będę tego skoczka biernie bronił, tylko ja chcę właśnie zrobić to, o czym wam powiedziałem wcześniej. Czyli chcę w tym czasie, gdy rywal atakuje mi skoczka wartego trzy punkty, zaatakować wieżę, która jest warta pięć punktów, zmuszając rywala do właśnie zastanowienia się, czy będzie chciał mimo wszystko zbić skoczka, czy uciec wieżą. No i posunięcie wieża A siedem to jest posunięcie, którego, e, które chciałem zobaczyć, ponieważ teraz wam powiedziałem kilka ruchów wcześniej, że gdy te dwie, dwie wieże staną na polu na siódmej linii i skoczek zejdzie z pola D siedem, co wszystko się zdarzyło, to ja będę chciał wejść swoją wieżą na ósmą linię. I tak też się dzieje. Goniec na C osiem jest figurą niebronioną, ja związuję teraz przeciwnika bardzo nieprzyjemnie. Wydaje mi się, że pozycja rywala jest Nie do pozazdroszczenia. Nie życzę sobie i wam, moi drodzy, żebyście kiedyś mieli taką pozycję, bo trzeba przyznać, że no, że tutaj deklasacja następuje, moi drodzy. dwudzieste posunięcie, pozbawiłem rywala jakichkolwiek atutów. Goniec na C osiem jest fatalną figurą, która tak naprawdę nie istnieje w tej pozycji. I rywal, rozumiejąc to, pozwala mi na danie mata, moi drodzy. Czy dostrzegacie, w jaki sposób teraz forsownie mogę zamatować przeciwnika? Nie sądziłem, że ta partia będzie aż tak soczysta. Nie sądziłem, że ta partia będzie aż tak soczysta. Z Tomkiem Jaskółką męczyłem się troszkę dłużej. E, natomiast tutaj z rywalem z Butanu muszę przyznać, że partia naprawdę przebiegała od początku do końca pod moje dyktando i tak jak widzimy, zero błędów, zero poważnych błędów, zero przeoczeń. Ja nie chcę nic sugerować, ale prognoza jest taka, że jeżeli daję mata w dwadzieścia dwa ruchy i nie mam przy tym żadnego błędu, no właśnie widzowie, teraz jest dobry moment, żebyście napisali, żebyście zga- spróbowali zgadnąć, jaka była dokładność tej partii, a my słyszymy się już za moment w krótkiej analizie. Chtrz. Szczęka opada mi na sam widok, gdy widzę przegląd partii dziewięćdziesiąt siedem przecinek jeden procent dokładności. Moi drodzy, w partii szachów internetowych piętnaście plus dziesięć nie jest tak łatwo wykręcić taką dokładność, no bo jednak nie jest to partia klasyczna, gdy mamy aż półtora godziny na zastanowienie się na całą partię. Także tym bardziej wydaje mi się, że, że szapoba Miłosz, bo zrobiłeś kawał dobrej roboty dzisiaj. dwadzieścia dwa ruchy wystarczyły ci, aby zamatować przeciwnika. Zobaczmy, jak to wszystko się zaczęło jeszcze raz. E cztery, D pięć, obrona skandynawska. Ten wariant jest uznawany za bardzo dziki. On potrafi naprawdę spełnić sens powiek niejednego zawodnika grającego E cztery, ale jeżeli czarni nie do końca wiedzą, co robić, tak jak mam wrażenie miało to miejsce w tej partii, to mogą dostać naprawdę srogie lanie, także... Także tak się również stało dziś. Skoczek F sześć, oczywiście po ruchu hetman bije D pięć, ja bym zastosował posunięcie skoczek C trzy, tak aby tego hetmana stąd wygonić. Ostatnimi czasy hetman D osiem jest dość popularne, ale klasyczne hetman A pięć również cały czas jest w szachowym obiegu. Skoczek F sześć i to jest dość krytyczny moment, bo wydaje, po pierwsze, dwa najbardziej naturalne ruchy w tej pozycji to C cztery, aby tutaj tego pionka D pięć pobronić. Jest to ruch, który ma na celu zachowanie przewagi pionka centralnego, także ma to na pewno sporo sensu. I po C sześć, moi drodzy, bicie na C sześć nie jest rekomendowane przeze mnie, ponieważ problemy w tej pozycji są takie, iż za moment czarne osiągają bardzo dobrą pozycję w centrum, bardzo aktywnie stoją, my nie za bardzo mamy jak wprowadzić swojego czarnopolowego gońca do gry, a proszę zobaczyć, że gońce przeciwnika już czekają na wejście. Okej, jeżeli ktoś lubi brać pionki, jest to możliwe, ale ja odradzam, ja odradzam, moi drodzy. Jest też ruch D cztery, tak aby tutaj nic sobie nie robić z tego, że rywal pionka odbije, po czym gramy C cztery i po skoczek B sześć czasem nawet możemy pchać C pięć, co ma dość sporo sensu.
I jest jeszcze posunięcie skoczek C trzy, które jest chyba najczęściej spotykane na niższym poziomie i problem jest taki, że no tutaj nie mamy zbytnio mowy o przewadze. Często widzę, że słabi, że niżej notowani zawodnicy decydują się na próbowanie wymiany hetmanów, ale, ale nadal czarne są bardzo dobre w tych pozycjach. Także obiektywnie posunięcie goniec B pięć wydaje mi się być najlepsze, ponieważ właśnie pierwsze pytania rywalowi stawiam, a często zdarza się, że rywale grają C sześć, co nie jest dobrym ruchem po pobiciu. Skoczek C sześć, teraz nie mamy źle ustawionego pionka na C cztery, a po skoczek F trzy mamy pionka więcej, za moment zrobimy roszadę i tutaj nie ma mowy o tym, że są jakieś większe problemy w pozycji. Zaraz zagramy D cztery i mamy tak naprawdę taką samą pozycję, co dostaliśmy, tylko z dodatkowym pionkiem więcej. W partii zagrał rywal skoczek B D siedem, Zbigniew Pakleza przeciwko mnie wyciągnął ruch goniec D siedem, gdzie odszedłem na E dwa, goniec F pięć, no i partia toczyła się swoim swoim nurtem. Natomiast tutaj skoczek D siedem, D cztery, chciałem tylko podkreślić, że C cztery też jest możliwe, ale po A sześć goniec A cztery B pięć to są pozycje, których nie za bardzo, za którymi nie za bardzo przepadam. Mój pionek na B pięć stoi niezbyt dobrze, bić na A sześć oczywiście nie chcę, bo po goniec A sześć moja pozycja jest praktycznie przegrana, dlatego bardzo łatwo jest tutaj popełnić błąd białymi. Też, dla, dlatego właśnie ja gram po prostu D cztery, umożliwiam rywalowi odbicie pionka, ale w zamian za to osiągam naprawdę korzystną pozycję w centrum. B pięć niby najlepsza, ale ten ruch wydaje mi się być antypozycyjny w tej pozycji. Wiadomo, C cztery to jest moja groźba, dlatego rywal ją w jakiś sposób mi odbiera, ale po A cztery, B cztery, roszada, E sześć, C cztery właśnie widzimy, że na dłuższą metę rywalowi się ta sztuka nie powiedzie. C cztery, skoczek F sześć, skoczek C trzy. Wszystkie moje ruchy są bardzo naturalne, roszada, goniec F cztery, kolejne najlepsze posunięcie, goniec D sześć, teraz właśnie skoczek E pięć, ponieważ po biciu, tak jak wspomniałem wam w partii, są widełki. Tomek Jaskółka, jeszcze tylko dodam, w tej pozycji, pozycji zagrał goniec B siedem, wieża B jeden i po wieża B osiem, C pięć poszła roszada, po czym to moja pozycja była wygrana po wspomnianych wcześniej widełkach. E, także w partii poszło troszkę inaczej, skoczek E pięć, no i C pięć było poważnym błędem. Jeżeli rywal by zagrał teraz goniec B siedem, ja prawdopodobnie zagrałbym posunięcie wieża B jeden, co jest oczywiście bardzo według mnie sensowne. Za moment zagram C pięć, może C sześć. Myślę, że tutaj pozycja byłaby na pewno dla mnie przyjemniejsza, ale obiektywnie może czarne mają jakiś sposób typu skoczek E cztery na taktyce, ta pozycja może im się broni. Także rywal co prawda zagrał C pięć, no i tutaj pokazał, że dzisiaj w tej partii nie ma zbyt dużo formy, no bo podstawił dość proste kopnięcie, skoczek bije F siedem, nie oszukujmy się, nie jest to nic aż tak trudnego. D C, skoczek C pięć i naturalna seria ruchów pozwoliła mi zachować przewagę, którą już sfinalizowałem ostatecznie matem forsownym w dwudziestym drugim Posunięciu. A więc to wszystko na dziś, moi drodzy. Jeżeli partia Ci się spodobała, nie zapomnij zostawić lajka, zostaw komentarz, a ja zapraszam Cię do następnego odcinka z tej serii, punktualnie poniedziałek za tydzień, ta sama godzina oraz na streama od dziewiętnastej trzydzieści również w poniedziałki. Do zobaczenia, Szachowa Polsko, cześć!